Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Moi drodzy, wszystkiego dobrego w te święta, zdrowych i spokojnych. A teraz jak co tydzień zapraszam na film, w którym zebrałem najciekawsze newsy ze świata gier. Znajdziecie tutaj wiadomości dotyczące najnowszych produkcji, informacje odnośnie rozszerzeń, premier tygodnia, a także zapowiedzi zupełnie nowych tytułów. Tradycyjnie w tym okresie niewiele dzieje się w branży, ale coś tam udało mi się odnaleźć. Zaczynajmy! Insomniac Games pracuje nad kilkoma tytułami, jednak zgodnie z najnowszymi doniesieniami kolejną grą studia nie będzie oczekiwany Wolverine. Hakerzy odpowiedzialni za gigantyczną kradzież danych z Insomniac Games podzielili się światem wieloma informacjami na temat opracowywanych w studio produkcji. Z dużym prawdopodobieństwem to Spider-Man Venom ukaże się w pierwszej kolejności. Gra swoją skalą oraz pewnymi założeniami będzie przypominać Spider-Man Miles Morales. Venom zaoferuje pełnoprawną historię, która będzie kontynuacją drugiej odsłony Spider-Mana, a jednocześnie ukaże wątki wprowadzające do trzeciej części. Gracze wcielą się w tytułową postać Venoma, ale dwójka Spider-Manów również będzie grywalna. Główny wątek zostanie powiązany z postacią Carnage'a, który zainfekuje Nowy Jork, a Venom może być jednym z bohaterów, który stanie do walki z innym symbiontem. Ukończenie przygody powinno nam zająć od 8 do 10 godzin. Produkcja otrzyma 12 misji i 3 bossów, a także opcjonalną zawartość poboczną. Na koniec przypomnę, że jakiś czas temu odtwórca roli Venoma informował, że w Spider-Man 2 wykorzystano tylko 10% z nagranych przez niego kwestii. Mając to na uwadze, przecieki udostępnione przez hakerów stają się jeszcze bardziej wiarygodne. Gdzieś przecież nagrane przez aktora kwestie muszą zostać użyte. Pozostaniemy jeszcze przy studiu Insomniac Games. Otóż Spider-Man 2 może być następnym dużym tytułem od Sony, który zawędruje na komputery osobiste. Według danych z serwerów Insomniac Games prace nad portem trwają i mają zostać zakończone w aktualnym roku finansowym, który kończy się 31 marca 2024. Premiera jednak odbędzie się najwcześniej w drugiej połowie przyszłego roku lub dopiero w 2025. Najpierw na konsoli PlayStation 5 powinny pojawić się 3 fabularne dodatki do Spider-Man 2, potem pojawi się wersja PC zawierająca kompletne wydanie. Wygląda na to, że Avatar Frontiers of Pandora nie radzi sobie na rynku zbyt dobrze. Niektóre sklepy zaledwie niecałe 2 tygodnie po premierze zaczęły znacząco obniżać ceny tego tytułu. Jak zauważyła redakcja Forbes, w przecenach przodują głównie amerykańskie punkty sprzedaży, a obniżki sięgają od 30 do nawet 40%. Tak znaczne promocje i to w tak krótkim terminie od premiery są raczej rzadkością i rzeczywiście mogą wskazywać na, delikatnie mówiąc, nie najlepszą sprzedaż produktu. W tym wypadku warto jednak zaznaczyć, że obniżki dotyczą tylko fizycznych wydań na najnowsze konsole. W dystrybucji cyfrowej, gdzie ceny kontroluje bezpośrednio Ubisoft, wciąż obowiązuje pełna kwota.
Armored Core 6 Fires of Rubicon to rekordowa odsłona serii. Produkcja zanotowała genialny start względem poprzednich odsłon z tego uniwersum, jednak o wyniku podobnym do Elden Ring zespół From Software nawet nie mógł marzyć. Japończycy jednak nie przestali rozwijać swojego dzieła i najnowsza aktualizacja ma szansę spodobać się graczom, którzy oczekiwali na rozgrywki PvP. Patch 1.05 wprowadza rankingowe starcia online, dzięki którym możemy spróbować swoich umiejętności właśnie przeciwko innym graczom. Dodatkowo w grze pojawiły się także nowe części do maszyn, które pozwalają chociażby na większą personalizację tabliczki z nickiem. Otrzymaliśmy też zupełnie nowe lokacje przeznaczone właśnie do rywalizacji między innymi użytkownikami. Deweloperzy odpowiedzialni za świetną grę Valheim ujawnili okienko premierowe dla aktualizacji Ashlands. Jej wydania doczekamy się w pierwszej połowie 2024 roku. Będzie to kolejne duże rozszerzenie po ciepło przyjętym Mistlands. Ashlands wniesie do świata gry przede wszystkim wulkaniczne środowiska z nowymi przeciwnikami i wyzwaniami. Terra Nil to niezwykle udana hybryda gry strategicznej i logicznej, w której przywracamy życie na pustkowiach. Na platformie Steam tytuł może pochwalić się kilkoma tysiącami bardzo dobrych opinii. Ostatnie z nich są wręcz klasyfikowane przez serwis jako przytłaczająco pozytywne. Nic więc dziwnego, że twórcy opracowali swój tytuł również na urządzenia mobilne, a od 18 grudnia również posiadacze Nintendo Switch mogą spróbować swoich sił w tej niezwykle przyjemnej pozycji. Studio Project Cloud Games pokazało światu obszerne fragmenty z ich najnowszej gry The Relic: The First Guardian. Twórcy już teraz pokusili się o wstępną datę premiery. Tytuł zadebiutuje na początku 2025 roku na PC-tach oraz najnowszych konsolach. W grze trafiamy do mrocznego świata fantasy, a główny bohater wyrusza w niesamowitą przygodę, by finalnie uratować krainę Arsiltus przed ogarniającą ją ciemnością. W tym celu rozpoczniemy podróż jako tak zwany strażnik, zbierzemy fragmenty wielkiej relikwii i zamkniemy pustkę. The Relic ma zaoferować rozbudowaną rozgrywkę i ekscytującą walkę, gdzie oprócz oręża wykorzystamy moce runiczne. Podczas opowieści będziemy rozwijać swojego bohatera, wykorzystywać różnorodne umiejętności, a także chłonąć wspaniałą fabułę. Ubisoft ogłosił, że gra Prince of Persia: The Lost Crown osiągnęła złoty status. Oznacza to, że zapowiedziana wcześniej data premiery 18 stycznia nie powinna już ulec zmianie. Tytuł zmierza na PC oraz konsole PlayStation, Xbox i Nintendo Switch. Gra zaoferuje polską wersję językową w formie napisów. Przypomnę, że jest to przygodowa gra akcji zrealizowana w formie platformówki 2,5D. Podczas zabawy eksplorujemy mapy, rozwiązujemy łamigłówki, unikamy zagrożeń i walczymy z przeciwnikami. Oprócz broni w postaci łuku i miecza główny bohater niejednokrotnie skorzysta także z mocy władania czasem. Drzewa łak-łak pozwolą na zapisanie rozgrywki, ulepszanie posiadanej broni, a także zmianę amuletów dających dodatkowe umiejętności. Twórcy wspominają również o misjach pobocznych, które gracze będą mogli zgłębić w przerwie od głównego wątku. Umożliwią one zdobycie dodatkowych nagród i zasobów.
Na 22 marca przyszłego roku zaplanowano debiut Rise of the Ronin od zespołu Team Ninja. To ekskluzywny tytuł przeznaczony dla konsoli PlayStation 5. W mijającym tygodniu reżyser Fumihiko Yasuda podczas wywiadu dla magazynu Game Informer ujawnił nowe szczegóły projektu. Ważną częścią przygody będą podejmowane przez gracza decyzje, które wpłyną na jedno z kilku zakończeń. Będzie to też pierwsza gra od tego zespołu, która zaoferuje wybór opcji dialogowych. Głównym bohaterem jest bezimienny Ronin nazywany Skrytym Ostrzem, a w trakcie trwania przygody poznamy jego przeszłość. Mapa świata składa się z trzech głównych miast: Yokohamy, Kyoto oraz Edo, które będziemy mogli swobodnie eksplorować. Nie zabraknie też mniejszych miejscowości i niebezpiecznych miejsc wypełnionych bandytami. Twórcy pozwolą nam przyspieszyć podróż. Główny bohater będzie mógł skorzystać z konia, szybowca czy też haka do szybkiego wznoszenia się na pionowe powierzchnie. W trakcie gry oprócz zadań głównych będziemy mogli wykonywać misje poboczne. Te pomogą nam wzmocnić więzy z niektórymi postaciami. Wśród NPC-ów spotkamy historyczne osoby takie jak na przykład Sakamoto Ryoma czy Yoshida Shoin. Nasz Ronin uzyska dostęp do różnorodnych broni, w tym włóczni czy pistoletów. W trakcie walki będziemy mogli stosować wiele ciekawych kombinacji, aby zadać dodatkowe obrażenia, jak na przykład podpalenie naszej katany. Ark Survival Ascended dopiero co trafiło na rynek, a wydawca już przypomina graczom, że niedługo zagramy w ARK 2. Projekt ma pojawić się na rynku pod koniec 2024 roku. CEO studia Wildcard zapewnił też, że wszystkie DLC, aktualizacje i pomniejsze rozszerzenia do ARK 2 będą publikowane do 2029. Produkcja ma zadebiutować na PC-tach oraz najnowszych Xboxach. Od dnia premiery będzie też dostępna w usłudze Game Pass. Po wygaśnięciu czasowej ekskluzywności tytuł pojawi się również na konsoli PlayStation 5. I to tyle na dziś. Pozostaje jeszcze zaprosić na kanał, na którym znajdziecie mnóstwo informacji ze świata gier, a także całkiem sporo recenzji i zapowiedzi. Pamiętajcie o subskrypcji, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco. Istnieje też możliwość finansowego wsparcia kanału, wystarczy tylko kliknąć przycisk wesprzyj. A teraz żegnam się z wami gorąco i jeszcze raz zdrowych, pogodnych świąt. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!